Hej kochani, tu Maria z GentlySpeaking. Dzisiaj zapraszam Was do tej cudownej medytacji z oddechem. Będziemy się skupiać na oddychaniu głęboko, połączeniu się z energią spokoju, wdzięczności i miłości wewnątrz. I ta medytacja jest też świetna, jeśli czujesz się trochę zmęczony, ospały. Pomoże Ci obudzić się, obudzić tą siłę wewnętrzną, poczuć power, poczuć tą dobrą, pozytywną energię, która zawsze, zawsze jest wewnątrz ciebie i po prostu poczuć się lepiej. Będziemy praktykować technikę podobną do DMT Breath, technika Wima Hofa, która jest w miarę szybka, ale jest naprawdę wspaniała, żeby połączyć się z tą energią świeżości i pobudzenia. Jeśli już jesteś w wygodnej pozycji, najlepiej robić tą medytację siedząc. Wyprostuj plecy, zrelaksuj swoje ciało, zamknij oczy i najpierw weźmy kilka głębokich, pełnych oddechów. Głęboki wdech przez nos i spokojny wydech przez usta. Pozbądź się wszelkiego napięcia z każdym wydechem. Kolejny wdech i spokojny, pełen wydech. I jeszcze raz, z 2 albo 3 razy zaczynamy oczyszczać naszą energię poprzez oddech, energię wewnętrzną i energię, która nas otacza. Łączymy się z ziemią i uspokajamy oddech. Cudownie. Możesz zostać teraz z oczami zamkniętymi i zaczniemy sobie od wdechów i wydechów w troszkę szybszym tempie. Wdech przez nos, a wydech przez usta albo przez nos, jakkolwiek Ci jest wygodniej. Pamiętaj, że kiedykolwiek w czasie tego ćwiczenia, jeśli zaczyna Ci się robić trochę słabo albo czujesz się trochę dziwnie, to po prostu przestań, weź normalny, głęboki oddech i później powróć do praktyki, jeśli chcesz. Zamknij oczy, głęboki wdech przez nos i wydech. Wdech, wydech, wdech i wydech. Pełen wdech i pełen wydech. Pamiętaj, że jak wdychasz, wyobraź sobie, jakbyś wdychał świeżą, cudowną, pozytywną energię siły i balansu, a jak wydychasz, pozbywasz się wszelkiego napięcia, wszelkich negatywnych myśli, emocji i oczyszczasz swoją energię.
Kontynuuj oddychać w miarę szybkim tempie, ale bez pośpiechu, ze skupieniem i ze świadomością. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Jeszcze kilka razy poczuj, jak twoje ciało się czuje, jak czuje się twój umysł. I po następnym wdechu weź cały pełny wydech i zatrzymaj. Nie bierz kolejnego wdechu, będziemy teraz trzymać oddech, ale nie jest to wstrzymywanie oddechu z płucami pełnymi powietrza. Jest to po prostu zatrzymanie tego flow tylko przez chwilę. Zostań w tej przestrzeni ciszy, spokoju wewnętrznego. Zauważ, jak twoje ciało się czuje, jak nie bierzesz kolejnego wdechu, czy zaczynasz czuć się trochę niewygodnie, zaczynasz się stresować, jak czuje się twój umysł. Połącz się z twoją wewnętrzną przestrzenią spokoju i miłości. I za 5, 4, 3, 2, 1 weź głęboki wdech do całych płuc. Zatrzymaj przez 15 sekund. Poczuj tą siłę, poczuj tą moc, która drzemie wewnątrz ciebie. I pełen spokojny wydech. Wspaniale. Przechodzimy teraz do drugiej rundy. Powracamy do tego zrównoważonego i troszkę szybszego oddechu. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Oddychaj z siłą, ale swobodnie. Z każdym wdechem wdychaj więcej pozytywnej energii, więcej bogactwa, piękna i siły. I z każdym wydechem poczuj, jak dzielisz się tą pozytywną energią ze światem. Dzielisz się wolnością, dzielisz się radością, miłością. Kontynuuj swoim oddechem. Jeśli możesz, postaraj się nie zatrzymywać. Czuj ten flow, ten przepływ oddechu z każdym, każdym wdechem i każdym wydechem.
Oddech jest naprawdę jednym z najbardziej potężnych narzędzi do uspokojenia, do zmienienia naszej własnej energii i do po prostu poczucia się lepiej. Jeszcze kilka razy wdech i wydech, wdech i wydech. Teraz głęboki, pełny wdech i po kolejnym wydechu odpuść, po prostu zatrzymaj powietrze, nie bierz kolejnego wdechu i zostań tutaj w tej przestrzeni ciszy i spokoju. Zauważ, jak czuje się twoje ciało. Zauważ, że twoje serce dalej bije, że twoje ciało dalej funkcjonuje. Nawet jak zatrzymasz ten oddech na kilka minut, kilka sekund. Połącz się z przestrzenią twojej duszy. Otwórz się na piękno, na wiedzę, która płynie z wewnątrz. I za chwileczkę będziemy brali kolejny wdech. Jeśli czujesz, że możesz jeszcze zatrzymać na dłużej, to zatrzymaj to wideo i potem wróć. I za 5, 4, 3, 2, 1 weź głęboki wdech. Zatrzymaj przez 15 sekund z płucami pełnymi powietrza. Poczuj tą moc, poczuj to światło, tą siłę i miłość, która płynie przez ciebie. I spokojny, pełen wydech. Cudownie. Poczuj, jak się teraz czujesz, jak czuje się całe twoje ciało, twoje serce, twój umysł. Powoli powróć do swojego naturalnego oddechu, ale miej oczy dalej zamknięte jeszcze przez kilka kolejnych sekund albo minut. I zostań w tej przestrzeni, przestrzeni miłości, przestrzeni świadomości. Po prostu bądź i oddychaj. I zauważ, jak wspaniale czują się teraz twoje płuca, twoje całe ciało po tych tylko kilku minutach głębszego oddechu.
Zwiększamy tą objętość płuc z każdym głębokim wdechem i wydechem. Pamiętaj, że oddech też bardzo często sygnalizuje, jak naprawdę czujemy się wewnątrz, więc za każdym razem, jak czujesz się zestresowany albo zdenerwowany, powróć do oddechu i zauważ, jaki jest twój oddech, jeśli jesteś w tym stanie, a jaki jest twój oddech, kiedy zaczynasz być bardziej tego świadomy, oddychać głębiej, kiedy jesteś spokojny, kiedy jesteś zadowolony. Przez ostatnie kilka sekund połącz się z przestrzenią twojego serca, przestrzenią twojej duszy i pomyśl o kilku rzeczach albo kilku osobach, za które jesteś naprawdę bardzo, bardzo wdzięczny, które możesz naprawdę bardzo, ale to bardzo docenić. Poczuj tą energię wdzięczności, która przepływa przez ciebie jak złote światło i daje ci tak dużo spokoju i ukojenia. Bardzo dziękuję za Twoją obecność. Mam nadzieję, że ta praktyka Ci się podobała. Jeśli tak, to podziel się w komentarzach. Bardzo to doceniam. I życzę Ci mnóstwo miłości, szczęścia i siły na ten dzień, na kolejne dni, na cały tydzień. Thank you. Namaste.